Powiem Wam, że rozpoczynamy ten tydzień w temacie, który, no już pewnie coś zauważyliście. Mi kojarzy się tylko z jednym. Go Go Power Rangers! Ja jestem Patryk i rozpoczynamy kolejny tydzień. I rozpoczynamy od rzeczy dla dzieci, ale rzeczy elektronicznej. Jak już widzicie, jestem dzisiaj ozegarkowany albo można by powiedzieć osmartwatchowany. Chyba tak byłoby dokładniej, lepiej. Każdy w innym kolorze i każdy to troszkę inny model. Tak więc dowiedzcie się o nich czegoś więcej.
Naszymi dzisiejszymi produktami są smartwatche od firmy Garett dla dzieci. Pierwszy model to Garett Kids dwa, który posiada wodoodporną obudowę z certyfikatem I P pięćdziesiąt cztery, menu w języku polskim, dotykowy wyświetlacz, G P S oraz przycisk S O S. Dzięki miejscu na kartę microSIM nasze dziecko będzie mogło wykonywać z niego połączenia. Kolejnym smartwatchem jest Garett Kids Suite, który posiada już wodoszczelną obudowę z certyfikatem I P sześćdziesiąt osiem. Został również wyposażony w aparat, a wyświetlacz ma jeden przecinek trzydzieści trzy cala. Tak samo jak w poprzedniku posiada slot na kartę microSIM, G P S, alarm zgubienia zegarka, krokomierz i menu w języku polskim. Ostatnim produktem jest smartwatch Garett Kids pięć z certyfikatem I P pięćdziesiąt cztery, slotem na kartę nano SIM, monitorem snu, grami matematycznymi, przyciskiem S O S, zdalnym podsłuchem, alarmami, G P S-em oraz wbudowaną latarką L E D. Wyświetlacz posiada jeden przecinek dwadzieścia dwa cala.
Garett Kids Suite, Garett Kids pięć i Garett Kids dwa. Wszystkie działają, jakbyście chcieli zobaczyć. O, świeci się. Też. Świeci się. I świeci się. Tu mam dziewiątą pięćdziesiąt trzy. To jest zła godzina, ale nie ustawiałem. Tu mam pierwszą czterdzieści cztery. Żyjemy w takich czasach, że nasze dziecko, tak jak my, chciałby mieć podobnie fajną elektronikę. Ale elektronika, jak wiemy, przynosi mnóstwo zagrożeń dla naszego dziecka i często rodzice obawiają się właśnie takiego podejścia, kupowania drogich smartwatchy, które mogą zostać w szkole na przykład ukradzione, e, które nie posiadają zabezpieczeń, żeby je odnaleźć, które pozwalają dziecku wchodzić w różne dziwne czeluście internetu. Chcielibyśmy jako rodzice, chociaż ja jeszcze nim nie jestem, mieć troszkę większą kontrolę nad tym, dlatego myślę, producenci smartwatchy i elektroniki tworzą produkty skierowane właśnie dla dzieci. Nie wiem, czy pamiętacie, ale pokazywałem Wam już smartwatch od firmy Garett, który był przeznaczony dla ludzi dorosłych, który miał w sobie wszystko i mogliśmy na nim robić cokolwiek by nam do głowy przyszło. Mogliśmy z nim biegać, chodzić po internecie, dzwonić, odbierać es em esy, tworzyć wiadomości głosowe, G P S, sprawdzanie tętna i różne takie. Na ten odcinek Was w tej chwili zapraszam. No ale skoro tatuś ma zegarek, czy mamusia ma zegarek, no to syn czy córeczka też chciałaby mieć taki zegarek połączony ze swoim smartfonem. No i dzisiaj właśnie przychodzę. To są zegarki, których cena waha się od trzystu do czterystu złotych. Nie ma wielkich różnic w cenie, nie ma też wielkich różnic w samych funkcjonalnościach tych zegarków. Mianowicie są takie. Ten jest najdroższy, później ten, później ten. Ten kosztuje jedynie trzysta złotych, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli jesteście zainteresowani, oczywiście zapraszam Was na naszą stronę, link w opisie, teraz ją pięknie widzicie. Prezentuje się Wam jeden z tych zegarków zapewne i tam możecie to kupić. Są też opcje na raty, są różne opcje, więc jeżeli byście chcieli, zapraszamy. Pierwsza główna różnica, ten Garett Kids dwa nie posiada aparatu, w przeciwieństwie do tego różowego i tego błękitnego. Są też różne inne kolory. Jak widzicie, jest błękitny Sweet, jest też czarny, jest czarny Kids pięć, Sweet też jest czarny. Ten też występuje w innych kolorach, to wszystko możecie zobaczyć na naszej stronie. Druga różnica, ten posiada certyfikat wodoodporności I P sześćdziesiąt osiem, a te dwa I P pięćdziesiąt cztery. Jest to drobna różnica, ale jest, więc warto o tym wspomnieć. Kolejny aspekt, te dwa są ładowane za pomocą ładowarki U S B, ten jest ładowany za pomocą ładowarki takiej jak mieliśmy w tym największym, najlepszym modelu Garretta, czyli za pomocą ładowarki na magnes. Więc mamy pewność, że tutaj nic się nie wyrwie, nic nie zostanie zepsute i za chwilę nie będziemy w stanie go naładować. Wszystkie mają kolorowe wyświetlacze. Ten ma największy, mamy tutaj jeden przecinek trzydzieści trzy cala, tutaj mamy jeden przecinek dwa cala. Ten jest najmniejszy, ale te różnice są naprawdę drobne i nie należy się raczej na tym skupiać. Jestem pewien, że wasze dzieci nawet tego nie zauważą. Jest różnica co do rodzaju karty SIM, jaką możemy tutaj wsadzić. W przypadku Sweet i w przypadku e, dwójeczki mamy tutaj mm, kartę micro SIM, a w przypadku piątki, czyli tego jednego okrągłego, mamy tutaj kartę nano SIM. To są takie właśnie różnice. Mamy tutaj w każdym z tych trzech zegarków przycisk S O S, gdybyśmy potrzebowali, a właściwie nasze dziecko, pomocy. Mamy tutaj również wyszukiwanie zegarka, a więc on włącza alarm, jeżeli go zgubimy. Jesteśmy w stanie to ustawić, więc to też jest fajna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Mamy tutaj budzik, możemy dzwonić, wysyłać es em esy, tworzyć wiadomości głosowe. To wszystko w tych trzech zegarkach się znajduje. A więc, jeżeli bylibyście zainteresowani kupnem zegarka numer jeden, czyli Garett Kids dwa, jego cena to dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na dziś.
Zapraszam do strony, sprawdźcie. Oczywiście od czasu do czasu ta cena się waha, ale w granicach tych dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych będziecie w stanie ten zegarek kupić. Jeżeli chodzi o Garett Kids pięć, tutaj cena to trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Również na dzisiaj cena, którą dzisiaj Wam podaję, jest dzisiaj aktualna, ale to jest cena mniej więcej, która zawsze powinna się sprawdzić. Możecie czasami trafić na promocję, więc ta cena będzie niższa, ale w tych trzystu sześćdziesięciu dziewięciu złotych ten zegarek dostaniecie. No i jeżeli chodzi o Garett Kids Sweet, ten różowy, przyznam szczerze, że podoba mi się, tak bym chciał. Nie pamiętam, jak ci Rangersi to robili, ale oni coś tu klikali i, i przemiana, to było naprawdę fajne. I gdybym ja był dzieckiem, to chciałbym mieć taki zegarek, naprawdę. Wyobrażałbym sobie, że jestem Power Rangersem. Może nie różowym, nie błękitnym, no błękitnym mógłbym być. Zawsze chciałem być białym, a białego nie ma. Tak więc Garett Kids Sweet, cena trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na dziś. Sprawdźcie w opisie, czy może już chcecie go kupić. Więc do roboty, zapraszam. To by było na tyle, rozpoczynamy ten kolejny tydzień. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Dajcie mi znać, co sądzicie na temat zegarków, smartwatchy dla Waszych dzieci. Zasubskrybujcie i widzimy się już jutro.